War zone.
Siemanko, ziomki, ja jestem Tomek. Dzisiaj będziemy grać sobie w Counter-Strike Global Offensive. Dobra. To szybko tutaj. No dobra, Mirage'a. Nie wiem, czy klikłem. Dobra. Dobra. I będziemy sobie grali Mirage'a z botami. CSGO. I tak. Dobra. Teraz ogólnie wszystko już ogarnąłem. F3 to było... Nie, F4 to było zatrzymanie, dobra. Jedynka wyciszenie. Dwójka wyłączenie wyciszenia, dobra. To sobie będziemy grali. Jeszcze nie obczaiłem sobie kamerki na OBS-ie jak zrobić, bo dopiero co dzisiaj pobrałem OBS-a, żeby nagrywać. A dobra, chyba sobie zrobię będzie fajnie. Dobra. Dobra, kontynuujemy, idziemy do terrorystów. I akacza. Dobra. No i tak jak mówiłem, pogramy sobie z botami. Tak, z botami. Nie wiem, czy nie jest za głośno trochę. Może być tak, że mnie nie będzie słychać, a grę będzie słychać, ale powinno być wszystko ok. Jakoś sobie trochę wyciszę grę. Dawno nie grałem w CS-a i sorry, jak będę tak słabo grać. W sumie nie wiem, czy w sumie i tak zawsze słabo gram w CS-a, także Galila sobie weźmiemy, też dobra broń, co?
AWP sobie bym chciał wziąć, trochę pokampić. O, już wiem, jaki zrobić ten odcinek. Counter-Strike Global Offensive, hashtag 1. Zniszczyłem telewizor w CS. Dobra. Pogramy sobie, pogadamy. Ogólnie fajnie, jak jesteście nowi, to zostawcie suba, lajka. Jak jesteście nowi, bo będzie więcej odcinków CS-a. Mogłem go nożem dziabnąć. Mogłem go dziabnąć. Ale mnie to wyczaiło. Chciał mnie zajść. No ale was już jeszcze. Dobra, zginął. Teraz tu są strzały. Jakieś. Dobra, to jest przeciwnik, widzę go. To jest przeciwnik. Bocik. Dobra, to było słabe. Tam jest gościu. Co? Tyły mi robi? Co niby tyły mi robi? Dobra, tyły mi robi. <laughs> Dobra, fajnie. Mam nadzieję, że nie klikłem jedynki i się nie wyciszyłem. Uuu. Ten to się skampił. Dobra, nie idę.
Nice, nice. Dobra, tam szedł. Ale mi zrobił. Ty, ale mnie porobił. On się chciał skampić. Dobra, oni już tutaj będą biegać. Gdzieś słyszałem coś strzały tutaj. Dobra, tu jest gościu. Strzały po prawo. Wiedziałem. Szedł ode mnie. Strzały po prawo. Rozpiął się tu. Dobra. Gościu idzie ze mną. A, mnie zesnajpił. Dobra, to teraz... Czemu sobie nie mogę kupić broni? Co za... Ja sobie nie mogę kupić broni. Nie wiem czemu. Dobra. Lecimy dalej. Nie wiem, czy mi się uda tak skoczyć. Dobra, udało się. Będziemy się tu znów kampić. Nie mam dobrej broni, ale jak to pójdzie, okej. Dobra, to ja nie będę mówić, bo to są głupie rzeczy. Tam jest. Dobra.
No to z AWP się idzie szybciej. Coś to gdzieś było, jakieś youtubery rzucały. Ze scoutem się chodzi też normalnie. Było dwa tak. Przyszedł po mnie. To niezły gościu. To niezły bocik. Takie są trochę takie niepłynne ruchy, nie wiem, czy to są spowodowane. Nawet jak gram z botami. Dobra, ja idę na kompę. Ale jak to tam? No. No po drabinie nie umie wchodzić. Ten gościu nie umie wchodzić. Dobra, idę na kompę. Dobra, tutaj i tak się nic nie skampi, bo oni się wszyscy się rozpiątli. Dobra. To było na tyle. To było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku z jakiejś gry. Na razie.